To jest coś niewy-, niebywałego. Mógłby sobie wziąć takiego napastnika, tylko chcę, a tu mamy w końcu. Tak jest, Wayne Rooney! osiemdziesiąt sześć overall i w końcu mam napastnika takiego, jak chciałem, tylko troszkę tempa brakuje, ale to jednak jest Wayne Rooney. <laughs> Jak zaczęło sypać. Super po prostu. S P? Iniesta! osiemdziesiąt osiem! Iniesta to jest najlepsza overallowa karta chyba. Nie licząc Aguero, Jacoba i chodzi o zawodników, których możemy używać Iniesta do składu hiszpańskiego. Właśnie sprawdzałem sobie w czystym Ultimate Team, którego gram na live'ach. Jeśli też nie oglądacie, to zapraszam serdecznie. Mamy informa! Uuu, Philipp Lahm! osiemdziesiąt dziewięć overall, tak jest! Philipp Lahm inform! Ale wzmocnienie do składu niemieckiego. Nie wiem, czym to było spowodowane i prawdopodobnie nigdy się nie dowiemy, co tam się tak naprawdę stało. Uuu, Immobile inform! <laughs> Tak jest, drugi inform. Oj, powiem wam, że w składzie, e, w, miałem powiedzieć niemieckim, tak, tam już mamy Lama. W składzie włoskim będzie to wyglądało naprawdę, naprawdę solidnie w tym ataku.
Paczki za pięć tysięcy, aczkolwiek e, wydaje mi się, że te za siedem i pół tysiąca są najfajniejsze i... <laughs> Pierwsza paczka, słuchajcie, a my trafiamy Sergio Ramosa. W pierwszej parce mamy Sergio Ramosa, idealnie. Oczywiście wysyłam go do klubu tak samo jak e, Portillo, który idealnie wpasuje się nam na prawą pomoc. Reszta e, Johans, Jo- Johansen oraz Atsu niestety nie trafią do naszych zespołów, ale te dwie karty, czyli Ramos e, oraz Portillo, idealny początek. Będziemy otwierać tylko za siedem i pół tysiąca, no i trafiamy! <laughs> Te pierwsze paczki są niesamowite dla mnie. Wcześniej Sergio Ramos, teraz Mesut Ozil. Mua! Może właśnie jeżeli trafiamy tych Francuzów, to pójdziemy właśnie... Czy ja właśnie trafiłem Kuna Aguero? Informa? Dlaczego? Mega się cieszę, moi drodzy, ale ta karta w ogóle nie mogę jej użyć! Nie mogę jej użyć, ta seria! Nie! Ale niemniej jednak jest to genialne trafienie. osiemdziesiąt dziewięć overalla Kuna Aguero! Inform! Coś niesamowitego, ta seria przynosi mi fenomenalne szczęście i jeżeli to się utrzyma, to ja nie będę w ogóle narzekał. I tak jeszcze dodam, że środkowy obrońca z Portugalii, ale coś niesamowitego. Lecimy dalej, Lacazette, może kogoś z Francji, przypomniałem sobie o Francji, środkowy obrońca, proszę. Nie wierzę. Nie. Nie.
Nie! Oczywiście nie sprzedam go na Quicksellu, bo to by było bez sensu. Wyślę go sobie na listę transferową. E, n- nie będę go sprzedawał aż do końca serii, żeby mi też końców nie dodało. No ale mega żałuję, mega żałuję, że to nie jest Ramos. E, pfu, Piqué. Nie! Nie, nie, nie! Vardy, moi drodzy, trafiamy niesamowitego zawodnika z Leicester. What? Tylko teraz nie, jak ja to przegram, nie. Ale mogę wygrać. I to jest właśnie teraz największe, nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać. Trafiamy fenomenalnego Informa. No, jednego z najlepszych w tym, jeżeli chodzi o Team of the Week, które mogłyby nam się przydać do składów. Jak się cieszę, ale zarazem płaczę, że jak to przegram, to będę musiał go quicksellować. Ale nie będę teraz narzekał, biorę go do składu i to była, słuchajcie, przed, przedostatnia paczka. Oczywiście, dziękuję bardzo.
W ogóle, moi drodzy, dzisiaj schodzimy sobie już do... E, chwila, stop! Courtois osiemdziesiąt sześć overalla! Co tu się dzieje, moi drodzy? Aż mi pad powiksował i mi przesuwa prawą gałkę jak jakiś opętany po prostu. Thibaut Courtois. No masakra, po prostu, no, no, no... No nie! Nie dość, że w Belgii się tak mało fajnych zawodników trafia, to jeszcze mi poszła taka rakieta jak Thibaut Courtois osiemdziesiąt sześć overalla. No dobra. Mi się chce niedobrze, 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 tym bardziej, że trafiamy prawego obrońcę z reprezentacji Belgii, Informa srebrnego z Turcji. Co tu się podziało? Pierwszy inform w tej serii. Pierwszy inform i to inform srebrny. Mamy bramkarza z reprezentacji Turcji, srebrnego informa, Tekin. Naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. A to, jakie karty się nam tutaj trafiają, no po prostu miód malina. Serio. Chwila, chwila, co tu? <coughs> No nie, dobra, Gonalons i Silva osiemdziesiąt osiem. Jak mi wyskoczył Hiszpan i S P O, to byłem pewien, że tam nie jest S P O, tylko że to jest S P D. Byłem pewien, że znowu trafimy jakiegoś gównianego za przeproszeniem S P D z reprezentacji Hiszpanii, a tutaj Silva, David Silva z Manchesteru City, osiemdziesiąt osiem overalla. Witamy w składzie, zdecydowanie.
Uratują w jakikolwiek sposób. No ale cóż, no co nam przyniesie tutaj los, to przyniesie. Brakuje nam bramkarza na przykład z Belgii. Holy shit, Pedro! Tak jest! Do hiszpańskiego składu będzie jak ulał. No i teraz to ja naprawdę muszę zmienić formację, bo Pedro... Pod Pedro po prostu muszę wszystko zrobić. Jeszcze mamy Morrisona i do tego Oscara. Popatrzcie się. No fajny inform to jest po pierwsze, a po drugie cztery gwiazdki sztuczek, pięć gwiazdek słabszej nogi, będzie czat. Pedro, Pedro w informie. No to oczywiście mi odpowiada i to bardzo. Wreszcie jest
Tutaj niewiele trzeba mówić. Eee, uuu, jest napastnik Aduriz w informie! Uhuhu! Przyda się, przyda się, w końcu się przyda. Ale będę na główki nim grał, ocie ciul. Chociaż sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu. No ale to już mamy pewną kartę na napad w Hiszpanii. Dzień dobry, witam cię, Aduriz. E, polecisz na napad w tym składzie. Ja sobie ziewnę. No i co my tu mamy? Uuu, o my g, nie! Salah w informie na S P O. Do składu poleciał, on się nam nie przyda. Inform nie trafiony do składu. Nie!
Okej, poniżej stu tysięcy został nam napastnik Brazylia, jest to Roberto Firmino. Kurde, no bym się cieszył, czemu to nie był jakiś inform, który wzmocni jakikolwiek mój skład, tego Tito. I jest tu jeszcze Eastwood, e, zawodnik z, z Anglii, bramkarz, kurde, ale w Anglii chyba mamy bramkarzów, ale teraz nie jestem pewien. Mamy chyba McCarthy'ego, jak dobrze pamiętam, i Tiaba na paczce i w środku, no i ofensywny pomocnik, nie! Czemu? Czemu, kurde, Holandia? Trafiliśmy właśnie Alabę w paczce. Może przyniesie szczęście, skoro już go mam w składzie, może też nam przyniesie jakiegoś szczęście środkowo obrońca i jest to Ramos! Tak jest! To jest dobry traf w tym momencie. Sergio Ramos trafia do naszego składu hiszpańskiego i to jest niesamowite wzmocnienie mojego składu hiszpańskiego. No teraz to naprawdę wszystko zaczyna się ładnie rumienić, ładnie zaczyna wyglądać ten pack opening. Okej, napastnik jest to Arek Milik! Brawo, Hanka! Arkadiusz Milik, także teraz mamy świetnego jokera, bo możemy go wymienić na jakiegoś zawodnika inform złotego. Także w sumie Hanka opłacało się, opłacało się zatrudnić cię tutaj jako otwierającego, więc bardzo fajnie. Tutaj masz kamerkę, tu musisz patrzeć. <laughs>
Cicho, musisz mnie poprawiać.
Także mamy Arka Milika inform i to jest chyba pierwszy, nie trzeci, to jest trzeci inform podczas dziesięciu openingów, więc świetna karta. Jeśli macie jakieś propozycje, to na kogo moglibyśmy zmienić właśnie tego naszego napastnika, dajcie info w komentarzu.
Zagrać. W końcu chyba nie ustaliliśmy, że jest jakiś limit na granie zespołami. Muszę... Inform Valdes. Inform Valdes. Zajebioza. To mamy pierwszego informa w tej serii u mnie na kanale, także zajebiście, naprawdę. Do tego w tej samej paczce Inan, który jest najlepszym środkowym pomocnikiem z Turcji. I Inform Valdes. Także mamy nowego bramkarza w naszym składzie. I nikt nie chce cię trafić. Rojsik, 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 pał, pał, pał. I skład Niemiec właśnie stał się piękny.
Tak jest, tak jest, e, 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 Rojsik, Rojsik, to najlepsza karta, jaką trafiliśmy.
Już nie wyglądasz tak źle. No i bardzo mnie cieszy, ta paczka troszeczkę mnie nahypowała. To jest super w tej serii, że trafiamy dwa non-rery i się cieszymy. To jest naprawdę fajnie. S P D Niemcy, Bayern, Philipp Lahm. O to chodzi, o to chodzi. Szczęście zaczęło się teraz do nas zdecydowanie bardziej uśmiechać. Trafiamy jednego z lepszych środkowych pomocników defensywnych, myślę, jeśli chodzi o overall w całej grze. No i takiego, który wygląda naprawdę, naprawdę fajnie, więc bardzo ciekawy, lubię go. I teraz jak się zastanawiam, to może nawet zawodnik Manchesteru City wskoczy do podstawowej jedenastki, bo on gra zdecydowanie lepiej niż pokazują jego statystyki, a teraz trafiamy Vidala, naprawdę bardzo dobry pomocnik, no który jednak no, wyląduje w klubie, no bo, no bo czemu ma nie wylądować, niemniej dosyć licho. Może teraz Lacazette, tak jest! Troszkę musiałem ponarzekać, no ale efekt jest naprawdę bardzo dobry, ponieważ trafiam, trafiamy Lacazette'a. No, to jest wzmocnienie już i tak piekielnie mocnej reprezentacji Francji oraz belgijski bramkarz. Nie wiem, czy mamy bramkarza z Belgii. Wydaje mi się, że mamy, aczkolwiek jeżeli mamy, to gorszego niż ten, więc quickselujemy. No dobra, słuchajcie, stało się coś naprawdę dziwnego, bo yy, trafiłem w paczce teraz Santiago Cazorle, ale O B S skraszował nagranie. E, znaczy, wyłączył nagrywanie, nie wiem czemu, no niemniej <laughs> jednak trafiamy Hiszpana z Arsenalu, co mnie mega cieszy, no bo nie dość, że jestem fanem Arsenalu, no to jeszcze trafiamy Santiago Cazorle, który, który jest tym elementem, którego do Hiszpanii potrzebowaliśmy tak bardzo, tak więc jest to naprawdę znakomite trafienie. Eee, no, dziwna, <laughs> dziwna sprawa, bo patrzę, patrzyłem tutaj, że wypada Santi Cazorla, potem patrzę, że nagranie się zwiesiło, więc jest to dziwne. No niemniej jednak ważne, że trafiamy zawodnika, który ma osiemdziesiąt pięć overall. Mamy Leo Messiego na paczce, a w paczce Niemiec. Wow! O to chodzi! No to reprezentacja Niemiec dzisiaj została wzmocniona naprawdę niesamowicie, więc... Więc może to być jakiś ukryta, może jakaś ukryta bestia, zobaczymy. Lecimy z kolejną kartą, tutaj Griezmann na paczce i trafiamy pierwszego informa w tej serii. Gameiro, proszę bardzo. Trafiamy pierwszego informa, on nie wygląda może jakoś znakomicie, chociaż te strzały nie, no co ja gadam, to jest naprawdę niezła karta, jeszcze tylko cztery gwiazdki sztuczek i byłby jak znalazł, ale mamy naprawdę pierwszego informa, którego damy sobie do reprezentacji Francji.